No, z góry zrzucali ludzi, nie?
Siema. Jesteśmy w amfiteatrze na Górze Świętej.
Ponad 51 osób po próbie zamachu na Hitlera, nie?
Na Górze Świętej Anny. Tu ludzi zrzucali niby, mówisz stąd? O kurczę.
No, według legendy.
Ale nie każdy.
Legendy. Tak to ludzie mówią.
A potem co schodzili, dobijali, bo nie każdego.
No ja raczej tak myślę, nie?
No bo to jest za mało wysokość, żeby.
Wiesz, jak jeden wpadł na drugiego, trzeci na czwartego, to nie każdy się połamał od razu, roztrzaskał, nie?
No właśnie. Nie połamał się. No. Tablica oszczelana.
No musiała stać jakaś grupka z karabinami od razu, wiesz.
O, pokrzywy fajnie, nogi mi poparzyło. I amfiteatr. To jesteśmy w punkcie występów.
Aha, scena. W zeszłym roku byłem w amfiteatrze rzymskim
Tutaj widzę jakieś miejsce na wciąganie flagi czy czegoś, tak?
No.
A,
Masz tam sierp, orzeł.
maszt.
Tu jest kolejne wejście. Nie widzę. Tam było chyba wejście.
Tamtą stronę, ale nie widać.
Przysypane musi być całkiem.
Nic nie widać.
I zobacz, dużo jest takich malutkich, widzisz? Odwodnień. Jak te rurki.
No.
Dużo, bardzo dużo. Także w to nie ma szans, żeby cokolwiek, wiesz.
Tu masz tam schodki.
Mało.
I tu wam jeszcze chciałem pokazać. W samej ścianie są też odwodnienia. Dwie rury wypełnione ostatnio na murach.
No jak się dopatrzysz, to ja tych dziur tu widzę trochę, widzisz, że?
Ale metalowe rury, wiesz, wystają.
Andrzej nie?
Widzę, ja też widzę dziury.
No właśnie, te dziury to co, bo jak teatr, amfiteatr budowali może co?
Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Albo też od odwodnienia.
Też nie.
No myśmy za nim wchodzili.
Ja pierdzie. Bez liny, bez niczego. Spadł?
Gdzie to w latach 80., 90. ktoś liny używał?
Spadł ktoś?
Nie, nas nie.
I weszliście do góry całkiem?
Tam na papierosy.
Na papierosy. To kurde, toście byli daleko droga, to nie trzeba było na dole zakurzyć.
Tylko że później już wiesz, myk na pomnik i do auta.
Aha, aha. Ja pierdzie.
Tu idzie wejść, jakbyś chciał.
Robi takie.
Jest taki snopek. Śmiało idzie wejść, bo tam coś na schodki są zrobione.
Aha, no widzę właśnie.
Chyba, że brali jakieś tam może próbki, nie?
Próbki.
Albo coś.
Nie. Albo pomagają, tak mówisz. <laughs> A kiedyś w nocy przyjdą.
No ale to jest akurat betonowana ściana, wiesz?
Aha.
Tu beton posłużył do wzmocnienia właśnie.
No właśnie, bo ten pomnik też trochę waży, nie? Aha, aha, są takie wejścia.
Tyle tej zieleni nie ma, wiesz?
Rzeczywiście są te odwierty porobione.
Przy niektórych nawet widać właśnie te się robią, nacieki. To jest woda spod pomnika.
Ale bierze tutaj ten.
Też coś pomaga. A tu jaszczurki możecie znaleźć.
No, grzeją się. Może na gromę jakoś? <laughs>
Może
Ciepło jest słońce, to może
Grzeją się.
Ja tą swoją tu nawet na górze złapałem.
Aha. Godzilla z góry Świętej Anny, tak? Czy jakoś tak?
To może tą stroną tam jest bardziej zarośnięte.
Aha, to... A, dobra. No, widać tu. Rozpada się. A, to na razie tylu by było, a my idziemy dalej. Na razie siema.